Z badań, które przeprowadziliśmy na reprezentatywnej próbie Polek i Polaków, wynika, że wiedza na temat szczepień przeciwko pneumokokom jest bardzo niska. Chociaż z drugiej strony należy wskazać na to, że bardzo wysokie jest poczucie zagrożenia zapaleniem płuc jako chorobą. Jest spora grupa, ponad czterdzieści procent, która uznaje tę chorobę za bardzo groźną i prowadzącą do śmierci. Za w ogóle niegroźną tą chorobę uznaje ją znakomita mniejszość. I widać bardzo wyraźne, wyraźne różnice pomiędzy różnymi grupami wiekowymi. W młodszych grupach wiekowych wprawdzie jest większa świadomość, że są takie szczepienia przeciwko pneumokokom, natomiast jest mniejsze poczucie zagrożenia zapaleniem płuc, co może być jakoś zrozumiałe. Natomiast z drugiej strony w przypadku seniorów oni czują, że są bardzo mocno jako grupa zagrożeni zapaleniem płuc i uważają, że to jest bardzo groźna choroba, natomiast mają bardzo małą wiedzę na temat szczepień. To nazwałem paradoksem pneumokokowym, bo rzeczywiście te grupy najstarsze powinny mieć szczególnie, powinny być wyczulone na wiedzę, powinny tę wiedzę mieć i powinny być zaszczepione, a zaszczepione są w bardzo małym stopniu.
Chorób, które wywołują pneumokoki, jest kilka przynajmniej. Każdy z nas kojarzy zapalenie płuc, bo to jest choroba sztandarowa, jest chorobą na tyle częstą i na tyle ciężką, że jej konsekwencje z punktu widzenia zdrowia są najważniejsze. Oprócz tego pneumokoki mogą wywołać sepsę i mogą wywołać ropne zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych. Na szczęście te choroby są znacznie, znacznie rzadsze niż zapalenie płuc. Natomiast jasno powiem, zapalenia płuc się zdrowieje, ale nie jest się już takim samym człowiekiem jak przed jego wystąpieniem. Przeciwko pneumokokom, jeśli chodzi o populację dorosłych, powinny zaszczepić się wszystkie osoby pięćdziesiąt plus. W tej drugiej połowie życia po prostu jesteśmy słabsi, a również osoby dorosłe, które są młodsze, skończyły osiemnaście lat, ale mają towarzyszącą chorobę przewlekłą, która sprawia, że ryzyko ciężkiego przebiegu zapalenia płuc, rozwoju powikłań, hospitalizacji jest znacznie większe niż w porównaniu z osobami zdrowymi.
Lekarze mają wiele możliwości, żeby wpłynąć pozytywnie na y, odsetek wyszczepień wśród populacji dorosłej przeciwko pneumokokom. Przede wszystkim rozmawiać na ten temat z pacjentami, nie bać się tych rozmów. Moje badania, które przeprowadziłam w dwa tysiące trzynastym roku, co prawda na populacji pediatrycznej, pokazały, że wystarczy jedna minuta do tego, żeby przekonać rodziców, aby szczepili swoje dzieci. Myślę, że warto też spróbować robić to wśród dorosłych. Z badań profesora Sobierajskiego wynika, że zbyt mało informujemy pacjentów na temat szczepień przeciwko pneumokokom. My, lekarze podstawowej opieki zdrowotnej, ciągle narzekamy na brak czasu. Ale nie powinno być to dla nas wymówką. Osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia są w grupie ryzyka, zwłaszcza te, które chorują przewlekle, ciężkiego przebiegu, czyli rozwoju ciężkich zapaleń płuc, które wywoływane są przez pneumokoki. W związku z tym właśnie ta grupa powinna być dla nas lekarzy bardzo ważna.